Siema! To ja, Tomek, no i nic nie widzicie, dlatego że w sumie musiałem coś zrobić, chyba w sumie. Tak, ja zrobiłem źle. Kurde, muszę jeszcze włączyć to. O, i teraz widzicie nie tak źle. Okej. No i teraz ta gra. Trochę trzeba ją przyciszyć w sumie. Tyle wystarczy. To gramy. Dobra, teraz World dwa. No i odcinek dwa. Oczywiście. Nie no, sound... Sound efekty, no to trochę więcej. O, sound efekty są dobre. Odcinek drugi też pójdzie szybko. W sumie od razu będę robił odcinek trzeci, bo tak. Bo też nie pójdzie tak wolno. No trochę naprawiłem, ale dalej nie widzicie to co ja, ale trochę naprawiłem chociaż. To jest dobre. Kurde, źle to zrobiłem. Dobra.
Kurde, źle to mi wcisnęło, dobra. Dobra, no to skoro tu jesteśmy, to to przypomnę zasady. Muszę chociaż raz zagrać w te... Akurat teraz. Nieważne, dobra. Trochę podgłośnię dźwięk teraz. Trochę. Niech będzie tyle. Kurde. A w ogóle no to ten poziom będzie dużo razy. Kurde. Jak ja to źle zrobiłem. No i potrzebny mi tylko X, którego na razie tutaj nie widzę. X do następnego życia. Nie no, ten... E, skoki są fajne. No i gapshoty. Nie no, ta gra, no to dźwięki, no to... Ta gra plus dźwięki, no to dobrze zrobiła. Ale ta gra plus gameplay to nie wiem w sumie. Bo w dwój... W jed... Ale dźwięki, no to są fajne. Ale gameplay, no to trochę gorszy dla innych, w sumie fajny dla mnie. Ale muzyka, no muzyka. Błagam. Kto nie lubi tej muzyki? Niby. No w sumie nie jest aż za dobra, ale w sumie no to jak ocenić muzykę, to jest najlepsza rzecz tej gry. Na razie. Oprócz gry. Oprócz poziomu trudności tej gry.
No taki początek easy, a potem trudność przychodzi. Nie wiem w sumie, czy to było słychać wszystko. O, X, X, jest! I teraz zebrać to E. Kurde. Nie udało się, szkoda. Dobra, na chwilę go zatrzymamy. Tam, tam, tam. No ale koniec. Dobra, koniec. To jest trudne. No oprócz poziomu trudności. Dobra, oprócz poziomu trudności to muzyka jest najlepsza. Albo dźwięki. Dobra, dźwięki są fajne. Dźwięki i muzyka jest fajna w tej grze, ale dobra. Już nie będę tłumaczył, bo już mamy ostatnie z tego poziomu. I w sumie i tak będę nagrywać następny odcinek. Zaraz. Kurde. Nie udało się. Dobra, muszę wejść tu i tak czy siak, bo nie umiem tego zatrzymać. Main menu. Teraz zmieniamy options, bo nie będziemy wychodzić, bo powiedziałem, jeszcze będzie jeden. No. Nie wiem, czy dobrze, ale ja już dziękuję, nara.